Ej, złaź stąd, tutaj chyba był
Cześć, witajcie, tu Popis 01, tutaj jest Łysy 22, a tu Kamik 02.
ja.
No, tutaj jest serwer Kamila. No dobra, już powiedzmy imiona. Tutaj jest Kamil, czyli Kamix, chyba proste do zgadnięcia. Ja jestem Paweł, a Łysy jest.
Ja jestem Adam.
Bo mi zwinął diaksy.
<laughs> Dobra, mniejsza chłopaki. To jest mój pierwszy odcinek, a więc... To od razu powiem, co to jest. To jest kościół Kamila, który początkowo zbudował.
I to na dom wygląda.
Nie no, to było dzisiaj ogólnie go zbudowałam.
No to dzisiaj, bo nudziło mu się... Okej, no to no, dzięki, wiesz. O, <laughs> ma za swoje.
Ała!
Okej, czekajcie, bo mam małego laga.
Dobra, to ja pójdę po swoje rzeczy.
Czekajcie, ja tutaj sobie usunę to, co mi nie jest potrzebne.
Spoko, ja idę po rzeczy. Eskortujcie mnie.
Czyli...
Nie.
Właśnie.
Dobra, no. Ja idę do mojej bazy.
Nie.
A właśnie wilki moje nie będą mnie słuchać, kurde.
Czekajcie, bo mam kurde straszne lagi, nie wiem dlaczego.
Właśnie.
Ej no, a mnie zaraz szkielet dednie, aż tego.
O kurde. Sorry, ale musiałem wyjść, bo coś miałem lagi.
Ej no, ratunku! O jest, dednąłem go. Ej dobra, ratujcie. Zwłaszcza nie mam.
No, ja idę po diaksy do skrzyni.
Nie no, ja
Okej, już chyba dobrze jest. Nie wiem, dlaczego mi tak laguje, może to przez to nagrywanie.